Halo, halo, czyli witajcie pierwszy raz w innej grze niż CSGO. Gram World of Tanks Blitz, to jest ta nieco bardziej okrojona wersja, ale ona też jest na telefon, dlatego w nią gram. Bo też sobie mogę na przykład grać pomiędzy lekcjami. No znaczy na Steamie mam w tą grę jedynie 5 godzin. Więc no nie jestem za dobry, a w CS mam 1800. No jest spora różnica. No tutaj jest, no, nie jestem jakiś super dobry, mam tylko czołgi europejskie, znaczy tam jest nieważne, nie czołgi europejskie po prostu ja. No i dopiero mam poziom piąty, dopiero od szóstego tu się rozgałęzia. Ja będę iść chyba w te tutaj, bo to są te z lepszym silnikiem. Czekaj. Tak, to są te z lepszym silnikiem. Ja tam najbardziej cenię prędkość w tej grze. No. Ja tutaj widzę, że mam razy dwa punkty na innych czołgach gorszej jakości niż tej piątej, co ja mam, więc nie wiem, możemy zagrać sobie na tej trzeciej, bo jest polski czołg. No i startujemy bitwę. Oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, bo co 18 osoba mi subskrybuje, jak ostatnio tak patrzałem. Tam chyba było... Nie pamiętam jakoś. A naprawdę... Nie. Strasznie mało osób subuje, które mnie ogląda. Dobra, po prostu już nie gadam tu o subskrypcjach. To już każdego to denerwuje. Po prostu zaczniemy tutaj grę. Akurat to będzie łatwiejsi gracze, bo to dobiera do poziomu czołgu. Te trójki, czwórki są same. Tu wziąłem trójkę, bo polski oczywiście. No już do mnie strzela. Ja przyceluję. To zapomniałem, że ja gram tym, nie tym moim, tylko jakimś innym. Przyzwyczaiłem. Tym mam jakby dwa strzały. Nie jeden. Mogę dwa razy szybko strzelić gościa. Nie cofnąć. Dużą szybkostrzelność i dwa pociski naraz, ale mam mało obrażenia w tym czołgu. O kurde. Z każdej strony mi strzelają. Więc może być lipa. Ja tak to obronię po prostu słaby. Casualowym graczem jestem. Jak widać po mojej ilości godzin. Kurde. Mnie raszują.
No, jakieś tam jeszcze samouczki mi się wyświetlają. Dobra, jeden leży. Kurde, aha, no i tak dziwnie się ustawiła lufa i strzelałem do góry. No coś strasznie ta lufa wolno. A, to był trup, dobra. Coś tak czułem, że to jest trup. Chciałem się upewnić. Czy tam raczej wrak, nie trup. Dobra, tego obiłem mocno. Ten gość jest na strzała, więc pewnie mi go zabiorą. No, coś tak czułem, że zabiorą mi killa. A, już wygraliśmy. No i mam teraz razy 2, więc no 500. I tak w miarę to jest chyba 5000 kosztuje zbadanie czegoś tam. Zaraz w sumie będę mógł zobaczyć. O, jakiś quest jeszcze wpadł. No. O, i jeszcze coś z karnetu. No to tutaj zobaczę, ile kosztuje ulepszenie silnika. Badaj, dobra. Zbadałem to. Więc teraz potrzebuję 25 tysięcy gwiazdek. No to będziemy zbierać. Jak tak za 800 dostałem na podwójnym expie, no to strasznie powoli będzie to lecieć. Na każdym czołgu mam chyba raz podziennie, coś takiego, nie wiem dokładnie. No to zacznę kolejną bitwę też na czołgu, gdzie mam razy 2 expa. Mam nadzieję, że nie słychać, jak się drapię. Mam nadzieję, że się wszystko nagrywa. A oczekiwanie na graczy? No już się wszyscy wczytali. Więc no, po prostu zaczynamy. Jest to mapa chyba moja ulubiona, znaczy może nie ulubiona, ale którą najczęściej gram. Gram, no tak, znaczy. Jakoś okrążę ten punkt. Żeby mnie nie zniszczyli od razu. Tam widzę, że ktoś, kto ma 800 HP jedzie. Musi mieć dobry czołg. No, już widać po czołgu, że jest dobry. Dobra, na szczęście mnie nie trafił. No nie no, musiał mnie trafić idealnie w plecy.
O, ma więcej HP, chyba większy damage i szybciej strzela. No to chyba jestem bez szans, jak mi nikt nie pomoże. A raczej mi nikt nie pomoże. Najwyżej tam mogę komuś pomóc. Tam komuś zniszczyłem. Ja mam nadzieję, że temu wbiję na plecy. Ale jestem wolny strasznie. No. Dlaczego każdy zawsze leci się bić, a nie na punkt ten? Nie wiem. Jest już kolejna gierka, jestem teraz z czołgiem tam klasy drugiej, tam typu drugiego, po prostu jakimś słabym. Dlatego, żeby po prostu zdobyć tę premię za zagranie nim razy dwa. Te gwiazdki się bardzo przydają. A ten jest jakoś szybszy się wydaje. Tamtego, chociaż ten był o wiele wyższej klasy. Jest mapa, gdzie ugrałem chyba 1 na 5, pamiętam. Ale mały. Kurde, tą flagę wjeżdżam. Kurde, co on tak ma serię strzela, czy co? No chyba też serią strzela, nie wiem.
To musiał poczuć.
Strasznie mało mi bije. Dobra, ten go dobije. Ale dobra. Chyba wygramy teraz to. Ale aż dziwne, bo oni są tak w miarę blisko, może. Nie centralnie na punkcie, ale w miarę blisko punktu.
No co, no to jest w sumie głównie czekanie takie. Ta gra jest... Nie wiem, na takim niskim poziomie jest trochę nudne, bo każdy idzie się bić, a nie wygrać mecz. No i co? Staram, że pewnie gdzieś AFK jest. No ja się tutaj po prostu pokręcę. No to teraz bym chciał się pożegnać, bo nie pożegnałem się. Do zobaczenia, cześć.